Hej, ABM, kochani, dzisiaj mam na was specjalną okazję. Pytacie, masz znowu śmieci? Nie. Tym razem mam Kinder Joya, Harry'ego Pottera i Milka Boxa, tego nowego. Jakiegoś siedem cudów świata. Ale to nie jest stara część, to jest taka nowa, która jest połączona. Zaraz zobaczymy, czy to jest połączona, bo jeszcze nie wiem. Ale myślę, że najpierw sobie otworzymy tego Kinder Joya. Znaczy, jakiego Kinder Joya? Milky Secret Boxa. Ech. No. Faktycznie jest srebrne. Secret Box. No, odczepcie się te. A i subskrypcja i like. No chodźcie tu. To już mieliśmy. Co to ma być? No to jeszcze jest Harry Potter. A czekoladę sobie na później odłożę. Będę w niej To musi być... Nie, ja to zaraz sprawdzę. Ja to zaraz... Chodź tu! O, mam cię! Jak to będzie złoty Harry Potter, to was... Co to jest? Ja ją chyba mam. Zaraz zobaczę. Chyba mam. Tak, mam. A, co ja robię? Mamy się dwie siostry bliźniaczki. A co to miało być? To mnie miałoś być, nie wiem, kimś lepszym, kimś kto. Nie wiem, dużo mam tego. Wam pokażę. Dumbledore. Ta panienka. Druga panienka. Trzeci. Złoty Harry Potter. Harry, nie ukrywaj się.
I jeszcze jeden złoty Harry Potter. Do tego jakiś chyba brat albo coś innego, nie wiem, nie umiem rozpoznać. Nie pamiętam tak dobrze tego. Hagrid. Harry, nie przewracaj się. I Batwoman. Uuu, jestem Batman. No Harry, no. Co ty tak się ukrywasz? Mamy dwie siostry bliźniaczki, dwóch chłopców, dwóch tych samych w sumie, Dumbledora, tego ludka, chyba Rona, Hagrida i Batwoman. Piszcie w komentarzach, kto jest najlepszy. I